Najpierw ślub, a teraz takie doniesienia w sprawie Węgiel. Po roku nadeszła wielka radość. Telewizja Polska kompletuje właśnie listę gwiazd, które wystąpią podczas tegorocznego Sylwestra w Katowicach. Po Maryli Rodowicz, Dodzie i Justynie Steczkowskiej do tego grona dołączyła także Roxy Węgiel. Żona Kevina Mgleja wraca na sylwestrową imprezę T V P po roku przerwy. To z pewnością duża radość dla stacji, w której kariera dwudziestolatki miała swój początek. Druga połowa listopada to gorący okres, w którym największe stacje telewizyjne w naszym kraju ogłaszają listy gwiazd, które wystąpią podczas telewizyjnych imprez sylwestrowych. Telewizja Polska zapowiedziała, że po Chorzowie, w tym roku organizowany przez nich Sylwester odbędzie się w Katowicach. Media publiczne w tym roku zdecydowały się postawić na kobiety. Już wiadomo, że na scenie zobaczymy prawdziwe gigantki estrady. W Katowicach wystąpią między innymi Doda, Justyna Steczkowska i sylwestrowa legenda Maryla Rodowicz. To nie były plotki, Roksana Węgiel wraca na Sylwestra T V P. Teraz ogłoszono, że po roku przerwy na sylwestrową scenę T V P powróci także Roxy Węgiel. To szczególnie ważne doniesienia, które poruszają ludzi przy Woronicza, bowiem kariera dwudziestolatki zaczęła się właśnie w telewizji polskiej. Na początku było The Voice Kids, potem Eurowizja Junior, gdzie zdobyła serca fanów w całej Europie. Dla żony Kevina Mgleja końcówka dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest szczególnie intensywna. Zaledwie kilka dni temu gruchnęły doniesienia o tym, że Węgiel wraz z mężem użyczyła głosu bohaterom produkcji Miss Moxy. Kocia ekipa, która będzie miała premierę na początku przyszłego roku. Wokalistka wcieliła się w tytułową kotkę Moxy, a producent muzyczny zagrał chłopaka, który będzie miał bardzo ważną rolę w wydarzeniach rozgrywających się w filmie. To bajka o tym, że razem można więcej. I to przesłanie jest bardzo bliskie również nam, wyznali małżonkowie.